Dzień dobry, kochane dzieci, dzień dobry paniom, przedstawicielom bardzo ważnych szkół w Jeleniej Górze, szkoły numer 2, szkoły numer 8 i szkoły numer 11. Na wernisażu dzisiejszej wystawy, dzisiaj otwieranej wystawy, którą organizujemy już od wielu lat. Nosi ona tytuł Talenty 2009, a więc wybrane prace są potwierdzeniem tego, że jesteście dziećmi uzdolnionymi wybitnie plastycznie, z czego bardzo się cieszymy i co roku przygotowujemy i pokazujemy wasze prace. W tym roku tytuł brzmi Moje marzenia i pasje. Dosyć trudny tytuł. Wiem, że niektórzy mają marzenie, żeby polecieć na Księżyc, a inni pojechać do ciepłych krajów, a jeszcze inni, żeby gdzieś spędzić pięknie czas na nartach czy sankach. I też mają prawo być takie marzenia, ponieważ są to obchody jeszcze u nas w dalszym ciągu Dnia Dziecka. Jeszcze dzisiaj otwarciem tej wystawy i zaproszeniem Was na nią potwierdzamy ten fakt. Jutro wielu z Was znajdzie się u nas na przeglądzie piosenki dziecięcej. Jutro oczywiście zmagania, dojście do finału i koncert laureatów w sobotę. Zapraszam Was serdecznie jako widzów i uczestników, jeżeli tacy zostali zgłoszeni. A teraz miałabym prośbę następującą, żeby zaczniemy od tamtego końca. Tam są prace po jednej stronie dzieci ze szkoły numer 2, po drugiej ze szkoły numer 8. Tam jest bardzo dobre światło dzienne dzisiaj. Chciałabym, żeby autorzy prac stanęli przy swoich pracach, żebyśmy mogli zobaczyć, kto daną pracę wykonał. A ja chciałabym takim małym drobiazgiem każdego z autorów prac dzisiaj obdarować. Co chcesz, długopis czy bryloczek? Długopis. Proszę cię bardzo. Proszę bardzo, co chcesz? Też długopis. Bardzo dobrze. Proszę bardzo, to są autorki prac tych. Bardzo ładne. Dalej proszę, autorki prac też, tak? Długopis czy bryloczek? Dobrze, wygląda i tak. Nie ma wszystkich autorów. To tak, może ja sobie pozwolę do pani rąk. Proszę bardzo, śliczne prace, co chcecie? Długopis, notesik czy bryloczek? Dobrze, co chcesz?